Czy zastanawiałeś się kiedyś, czym właściwie jest złość i czy potrafisz sobie z nią poradzić?
Byłeś bardzo zły i nie potrafiłeś nad sobą zapanować? Właśnie dlatego przychodzimy do Was z rozwiązaniem tego problemu.
Plan na złość jest to projekt społeczny realizowany w ramach Ogólnopolskiej Olimpiady Zwolnieni z Teorii. Wraz z Martyną w internecie tworzymy poradnik dla osób w każdym wieku, w którym pokazujemy, czym jest złość oraz agresja, jakie są ich objawy, przyczyny, jak sobie z nimi radzić. Wstawiamy również ćwiczenia, które pozwalają nauczyć się nam, jak możemy radzić sobie ze swoimi emocjami.
Działamy głównie na social mediach, tam wrzucamy posty związane z tematyką naszego projektu. Prowadzimy profile na Facebooku oraz Instagramie, przez które przekazujemy naszym odbiorcom najważniejszą wiedzę, zagadnienia oraz ćwiczenia.
Przy tworzeniu postów wiedzę i inspiracje czerpiemy z książek, internetu oraz przy współpracy z psychologiem. Staramy się, aby tworzone przez nas treści były proste i zrozumiałe w odbiorze.
Przy realizacji naszego projektu spotkałyśmy się z bardzo pozytywnym odbiorem naszych beneficjentów. Utwierdziło nas to w tym, że to, co robimy, jest słuszne i potrzebne dla społeczeństwa.
Nasz projekt zyskał również popularność w mediach. Pojawiło się o nas wiele artykułów na różnych stronach internetowych oraz w gazecie. Ale za nasze największe osiągnięcie medialne uważamy reportaż w programie Dzień Dobry T V N. To nie jest coś, co tak naprawdę zaczęło dziać się teraz, bo ta złość i ten problem z, tą, z radzeniem sobie z tymi emocjami jest od zawsze. Dotyczy tak naprawdę każdego z nas. Swoim projektem chciałyśmy przede wszystkim udowodnić, że są czasem inne sposoby na radzenie sobie z naszymi emocjami, z wybuchami złości, niż te, które wydają nam się oczywiste.